Spacerując w odległości około 200 metrów, zauważyłem na pobliskiej łące blask czegoś pomiędzy trawami. I wtedy tak sobie pomyślałem. Oczywiście ciekawiej byłoby znaleźć Rolexa w błocie albo wyrzuconego na plażę gdzieś pośród śmieci, wyrzuconego oczywiście przez wieloryba. No ale nie można wybrzydzać. No dobra, w przypadku tej łąki to ściema. Zamówiłem Rolexa na jednym z portali z zegarkami. Rolex pochodzi z Japonii. No nie jest w tak złym stanie, natomiast złocenie od strony dekla praktycznie całkowicie zeszło. Na bezelu też jest dużo braków. Z boku także. Odsłonięta jest bezpośrednio koperta stalowa. Szkiełko posiada pęknięcie dokładnie w tym miejscu, gdzie na bezelu jest ta największa luka w złoceniu, to nad tym jest pęknięcie. Jeśli zastanawiacie się, ale jak to? No przecież Rolex jak jest złoty, to ze złota. Otóż w przeszłości Rolex także złocił stalowe koperty. Sprzedawca był bardzo precyzyjny i wszystkie te wady związane z brakami w powłoce, złoceniu są wyraźnie widoczne na zdjęciach, które dołączył. Natomiast wiecie, magia kina, na tym fragmencie filmu nie widać tego, tak, bo wszystko się zlewa. No i kompresuje. Ja mam taki szalony pomysł, że chciałbym odnowić warstwę złocenia, ale bez kompletnego usuwania starej warstwy. Czyli powiedzmy będzie to taka, nazwijmy to, renowacja. O, tutaj mamy przykład takiej właśnie renowacji. Zaczynam od sprawdzenia, czy w ogóle jestem w stanie wykonać złocenie. Wykonuję to bardzo ostrożnie, no, żeby żadna z substancji nie dostała się do wnętrza. Istotny jest tutaj typ stali, także w sumie ten test jest trochę bez sensu. Następnym elementem, który muszę wykonać, to zdjęcie bezela. Używam nożyka do tapet, a następnie czyszczę w myjce ultradźwiękowej kopertę i bezel. Wrzucam kopertę do myjki ultradźwiękowej. To czyszczenie zajmie kilka minut. Następnie wacikiem, patyczkiem czyszczę resztki złocenia. To złocenie to nie jest tak, że jakoś mocno szoruje, po prostu ono się w ogóle nie trzyma. Odchodzi takimi płatkami. Nie wszędzie. Najgorsza jest wewnętrzna część bezela oraz uszy i okolice dekla. Kolejny etap tego mojego pomysłu na lekkie odnowienie Rolexa to jest polerowanie. To polerowanie, no, to nie jest jakaś bardzo inwazyjna technika, to nie jest szlifowanie, to nie jest ścieranie papierem ścielnym, ani metodą elektrolizy usuwanie złocenia. Czyli część tego złocenia, mam nadzieję, tam, gdzie ta warstwa jest wystarczająco jeszcze gruba, zostanie. No i tak jest. Tutaj popatrzcie, na bezelu praktycznie to złocenie zostało. Tak jak się spodziewałem, w okolicach uszu, tam gdzie to złocenie było w najgorszym, najgorszym stanie, no to tutaj całkowicie to złocenie zeszło. Jeszcze raz wyczyściłem kopertę w myjce ultradźwiękowej. To wygląda już w miarę dobrze. Myślę, że mogę za chwilę zacząć kolejny etap. No ja jeszcze tutaj wykonuję ostatnie polerowanie. Później po wykonaniu złocenia no nie będę mógł nadużywać już takich środków, dlatego wykonuję to teraz. Galwanizator składa się z pisaka, to ten czerwony kabel, drugiego kabla oraz końcówek do pisaka. Oczywiście potrzebne są też płyny. My będziemy używać jasnego złota oraz samego urządzenia, które służy do galwanizowania. Czarny kabel podpięty jest do urządzenia i żabką do koperty zegarka, a czerwony kabel zakończony jest pisakiem. Koperta Rolexa wykonana jest ze specjalnej stali. Ona nie poddaje się łatwo złoceniu, dlatego najpierw pokrywam te elementy, które będę złocił bezpośrednio na stali palladem. Pallad jest metalem szlachetnym należącym do grupy niklowców. Ma on pewne zastosowania w jubilerstwie. Pallad wykorzystywany jest także do produkcji białego złota. Koperta pokryta palladem jest srebrzysto-szara i tak przygotowane uszy, boki po jeszcze delikatnym wypolerowaniu i odtłuszczeniu zaczynam pokrywać złotem. Korzystam z płynu do pisaka Jasne Złoto. Aby wykonać złocenie, ważne są parametry. Parametry pracy galwanizatora to dla tego rodzaju płynu pomiędzy 6 a 12 V. Ja w tej chwili mam nastawione mniej więcej 7,5 V. Temperatura otoczenia to powinno być mniej więcej 20 do 30 stopni. Jeśli oglądaliście już jakiś film, gdzie wykonywano odnowienie warstwy złocenia albo chromu na kopercie zegarka, no to tam zazwyczaj ta technika wygląda inaczej, to znaczy jest jakiś pojemnik z płynem, kąpiel tak zwana, do której kopertę całą się wrzuca. Żeby wykonać taką kąpiel całej koperty, tego płynu trzeba mieć znacznie więcej niż ja posiadam. W związku z tym tutaj też takim parametrem jest cena istotnym. Takie płyny nie są tanie.
A ja nie wykonuję takich czynności zawodowo, tylko hobbystycznie i bardzo rzadko, w związku z tym nie dysponuję taką ilością. Bardzo istotne są także kwestie bezpieczeństwa i stosując taki pisak znacznie łatwiej jest zapewnić odpowiednią wentylację. Myślę, że tutaj ładnie widać element koperty, gdzie wykonałem złocenie i tam, gdzie jest jeszcze pallad. Ja już tutaj dalej nie będę pokazywał pozostałych fragmentów złocenia koperty. Przejdę do kolejnego elementu. Ja na początku wspomniałem, że test na złocenie koronki to może jest nie najlepszy test, dlatego że nie mam pewności chociażby, czy koronka jest wykonana dokładnie z tego samego metalu, z takiego samego stopu i to, że mam sukces w koronce, to niekoniecznie oznacza, że także będzie identyczny sukces, jeżeli chodzi o wykonanie złocenia koperty. I tutaj na koronce nie musiałem w ogóle używać warstwy palladu, natomiast tą swoją metodę poprawiłem, to znaczy wyjąłem koronkę z wałkiem i wykonuję złocenie bezpośrednio poza kopertą. Tutaj miałem jeszcze pewne obawy, czy ta żabka, która jest przymocowana do wałka, nie uszkodzi tego wałka. No starałem się oczywiście to zrobić tak, żeby jego nie uszkodzić, natomiast często wykorzystuje się jakieś podkładki z jednej strony takiej żabki, żeby zamortyzować i nie uszkodzić elementu, szczególnie jeżeli wykonujemy złocenie elementu widocznego. Po wykonaniu złocenia należy wymyć złocone elementy. One nabiorą blasku. Po odtłuszczeniu można jeszcze jedną warstwę złocenia nanieść. Ja już wstępnie wykonałem złocenie całej koperty. Możemy porównać, jak wygląda obecnie tył, a jak wyglądał. Także rogi uszu i boki były w dużej części pozbawione warstwy złocenia. Teraz jest zdecydowanie lepiej. Jest jeszcze kilka fragmentów, które można by było poprawić, ale no to wygląda już zdecydowanie lepiej. W momencie, jak tą kopertę dokładnie jeszcze wytrę, wymyję, no to na pewno jeszcze ta sytuacja tutaj nasza się poprawi. Możemy także porównać bezel z tym, jak wyglądał przed złoceniem, jak wygląda teraz. Ta największa dziura, luka w złoceniu zniknęła. Nie mamy już takich wad na bezelu. Zajmę się w tej chwili wymianą szkiełka. Jest to szkiełko plastikowe. Można także do Rolexa kupić szkiełko szafirowe.
Takie szkiełko szafirowe będzie oczywiście zdecydowanie bardziej odporne na zarysowania, ale nie jest to szkiełko, które było używane w vintage Rolexach. No tutaj mogę pochwalić się błędem. Myślałem, że zwykła prasa wystarczy. No niestety szkiełko ma lupę, w związku z tym ta prasa nie nadawała się do tego, żeby założyć to szkło. No cóż, człowiek uczy się co prawda na błędach, ale takich dałoby się uniknąć. Dlatego to, co teraz widzicie, to jest założenie starego szkiełka. Ono ma pęknięcie, wypolerowałem je, ale na chwilę, na jakiś czas, do momentu, aż nie dostanę kolejnego szkiełka, to zakładam stare. Ten wałek, który wcześniej był wkręcony, no służył do tego, żeby prawidłowo wycentrować lupkę na szkiełku i teraz mogę już założyć wałek. W tym mechanizmie wałek dokręca się, następnie są takie dwie specjalne blaszki, które utrzymują mechanizm w jednym miejscu. Zakręcam dekiel. Za chwilę też użyję śruby po to, żeby dokręcić ten dekiel. Korzystam ze szmatki do metali szlachetnych po to, żeby uzyskać trochę więcej blasku. Mam nadzieję, że już na tym etapie widać, że koperta zegarka znacznie różni się od tego, co mieliśmy na początku. Parametry chodu zegarka, biorąc pod uwagę jego wiek, są naprawdę rewelacyjne. Speed error to jest 0,1 milisekundy, amplituda ponad 300 stopni. W międzyczasie dotarło do mnie nowe szkiełko. Zanim je założę, może pokażę jeszcze coś, czego wcześniej nie pokazywałem, to znaczy jak zdejmuje się szkiełko, ono lekko tutaj nachodzi na kopertę, ma takie specjalne wyprofilowanie. Po tym jak nożykiem do tapety zdjąłem stare szkiełko, zakładam na to wyprofilowanie, tak żeby szkiełko pasowało, nowe, i zakładam ring. Oczywiście tutaj nie widać na filmie, ale też użyłem gruszki, żeby z samej tarczy usunąć ewentualny kurz. Zaciskam z obu stron pierścień. Nie używam w tej chwili już prasy. Może jeszcze kilka słów, dlaczego zakupiłem ten zegarek od sprzedawcy z Japonii. Otóż głównie oczywiście chodzi tutaj o cenę. Ta cena, jeżeli chodzi ogólnie o zegarki, jest niższa w Japonii. No, po części to wynika z kultury japońskiej, natomiast w momencie, kiedy doliczymy cło i podatki, no to różnie bywa, nieraz jest wciąż taniej. Osobiście to, co zauważyłem, jeżeli chodzi też o aukcje japońskie, to jest dobra albo bardzo dobra jakość opisu. Dobrze, zegarek jest już złożony, brakuje jeszcze tylko nowego paska, ale możemy porównać, jak wyglądała koperta przed, po lewej stronie i jak to wygląda teraz. Napiszcie proszę, co sądzicie o takim podejściu, bo Oczywiście, no porównując te dwa zdjęcia, myślę, że wszyscy wskażą raczej to po prawej, czyli że efekt udało się uzyskać odnowienia. Natomiast no, to moje podejście oczywiście może też być krytykowane, także zachęcam w komentarzach. No i teraz czas na finalne podsumowanie efektów. W bezelu nie ma już tak dużych luk złocenia jak w fragmencie po lewej. Szkło zostało wymienione, także nie mamy tego pęknięcia. Dalej, pod szkłem były jakieś takie paprochy z pozostałości po złoceniu, też to zostało usunięte. Koronka jest pozłocona dokładnie. Boki koperty i rogi uszu także posiadają już złocenie. Moje podejście jest ogólnie takie, że nie wszystko trzeba na siłę i zawsze odnawiać. Natomiast wiecie, w momencie, kiedy warstwa złocenia kruszy się i wsypuje do mechanizmu, no coś trzeba było z tym zrobić. Ostatnia rzecz do wykonania to instalacja paska. Czekałem na ten pasek 2 tygodnie. Jest to pasek z skóry aligatora. Wymiary tego paska to przy kopercie 19 mm, przy sprzączce 16 mm. Są to wymiary, które no nie są typowymi wymiarami, także szczególnie zielony odcień nie jest łatwo dostać. Instaluję w tej chwili sprzączkę. Paski do zegarków wykonane ze skóry aligatora potrafią być nawet kilkukrotnie bardziej wytrzymałe niż standardowe skórzane paski ogólnodostępne. To nie jest tak, że nie można kupić pasków z skóry zwierząt egzotycznych. One są dostępne ogólnie legalnie w sprzedaży z legalnych hodowli, natomiast zazwyczaj są po prostu droższe niż klasyczne skórzane paski i często producenci luksusowych zegarków stosują je w swoich modelach. Także dziś połowa paska jest już na swoim miejscu. Teleskop drugiej części paska też jest na swoim miejscu, także powoli zmierzam do końca. Pasek jest zamocowany, teleskopy są na swoim miejscu. Możemy przyjrzeć się rezultatom transformacji. Napiszcie proszę w komentarzach, co sądzicie o tej transformacji, także co w ogóle sądzicie o odnawianiu starych zegarków lub innych przedmiotów. Oczywiście opinie są podzielone. Ja kiedyś w innym filmie wspominałem o tym, że często dokonując takiej renowacji kolekcjonersko przedmiot może stracić na wartości, kolekcjonerskiej wartości. Natomiast paradoksalnie może zyskać na cenie.
Jeszcze tylko wyjaśnienie, ten film nie jest efektem ubocznym liftingu pod sprzedaż i zdaję sobie sprawę także z tego, że profesjonalny zakład złotniczy wykonałby tą robotę lepiej. Sprzęt, który posiadam w domu, mieści się w zasadzie na jednym biurku i ogólnie zegarki to moje hobby, a nie praca. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Może pozwolę sobie jeszcze zachęcić widzów do subskrypcji kanału, jeśli ten materiał się podobał. Do zobaczenia, cześć!